Gdybym miał wybrać jeden czynnik dominujący, który na poziomie makro dla mnie jako dla biznesu, menadżera, właściciela pozwala mi oceniać, czy ja jestem w stanie w ogóle zająć pytanie, zająć pozycję na jakieś konkretne zapytanie do wyszukiwarki, jest historyczna rotacja wyników organicznych. Historyczna rotacja wyników organicznych to jest po prostu tolerancja Googlebota na wpuszczanie nowych domen do, do top dziesięć. I jesteście w stanie to sprawdzić na przykład w Keyword Explorerze w Ahrefsie. Wpisuję sobie na przykład części samochodowe. Część już z Was wie, że będzie to bardzo trudna fraza, ale chciałbym spra- sprawdzić, czy ona będzie miała rzeczywiste, rzeczywiście odzwierciedlenie w e, historycznej rotacji wyników organicznych. I spójrzcie na to. Tak naprawdę top dziesięć jest stagnujące, bo poza powiedzmy dwoma, trzema U R L-ami tak naprawdę w tej branży nic się nie zmienia. Nie w tej branży, tylko na to zapytanie. I tak naprawdę eParts siedzi tutaj od dwóch lat w top jeden. Allegro sobie rotuje wyżej, niżej, jakieś top trzy, top dwa. Intercars podobnie też w zakresie tam tolerancji pewnie e, trzy. Mogę sobie oczywiście wziąć też tylko samo top dziesięć, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast mnie interesuje taki szerszy kontekst z tego względu, że widać, jak te domeny w ujęciu historycznym sobie z tych pozycji wchodziły. I widać, że na przykład do top dziesięć weszło coś takiego jak Deller i to się wydarzyło mniej więcej dwa lata temu. Przynajmniej ja nie mam po prostu już starszych dat, bo żeby zobaczyć starszą, musiałbym mieć wyższy pakiet Ahrefsa, więc tutaj to widać. I widać, że jedną z takich świeżych domen, która weszła, jest Ovoko. I możecie sobie sprawdzać na przykład, czy te domeny to są zupełnie świeże domeny na rynku. Możecie sobie sprawdzać, czy przebieg w Ahrefsie, w Senuto, jak kształtowały się te zasięgi organiczne, jak wyglądał Web Archive. Tak, też zachęcam do, do sprawdzania sobie tam pewnych yy, kopii, jak ta strona internetowa wyglądała kilka lat temu, żeby móc sobie uprawdopodobnić, że na przykład ta domena teraz dopiero zaczęła mocno inwestować, a wcześniej robiła to słabiej, albo to jest zupełnie nowy podmiot. Natomiast jak spojrzycie sobie na strukturę tego top dziesięć, no to widać mniej więcej, że ona jest w takiej szeroko rozumianej stagnacji. Znaczy tu się nic nowego nie dzieje, to znaczy tu nie ma takich wyrzutów na przykład, że eParts dzisiaj jest, jutro go nie ma, a Aparts też wypadł, albo Intercarsu. To są, to jest jakaś taka, to jest jakieś takie zapytanie, które jest złożone z bardzo, bardzo, bardzo silnych domen i generalnie bez mocnych inwestycji, jak widzicie tutaj tak naprawdę tu mamy dwie, trzy może domeny maksymalnie, które w ciągu ostatnich dwóch lat na takie zapytanie weszły, więc jak sobie zadajecie pytanie jako mała firma, małe przedsiębiorstwo, mały e-commerce, czy na przykład taka fraza jest dla Was do zrobienia jakimś małym budżetem, to prawdopodobnie odpowiedź brzmi nie, nie jest możliwa do zrobienia. I odpowiednio e, tak można analizować wszystkie inne wyniki. Wpiszmy sobie dla przykładu Kasza jaglana. Dla kaszy jaglanej niby wynik jest tutaj dużo łatwiejszy, więc powinno być dużo łatwiej. Wolumen zapytań jest dosyć duży. No i sprawdźmy. Tutaj widać już totalny, to, totalne zagęszczenie i widać, że te ym, pozycje dużo częściej rotują, czyli nie ma takiego skamieniałego top dziesięć, w którym siedzą w kółko te same domeny. I widać, że tutaj rotuje w przypadku zapytania o kaszę jaglana, rotują różne też zawartości, czyli mamy zarówno e, wyniki encyklopedyczne, bo tutaj pojawia się Wikipedia, ale pojawiają się też e, na przykład poradniki na temat tego, czy wiesz co jesz, kasza jaglana, właściwości i tak dalej, tak? Pojawia się też wynik artykułu w aptece, ale pojawia się też jakiś poradnik Moto Medonet, który właściwości i widać na przykład też tutaj pojawia się też taki ciekawy, bo tutaj pozycjonuje się tag kasza jaglana we, wewnątrz kwestia smaku i dopiero gdzieś tam dalej jest sklep internetowy, a w zasadzie dwa sklepy internetowe, więc w ujęciu historycznym też Wam daje analizowanie historycznej rotacji wyników organicznych pozwala Wam też w ujęciu historycznym spojrzeć na to, jakie serpy w jakim tempie wchodziły, czy one wchodziły, czy nie wchodziły, czy to stoi i mrozi, ale także strukturę tego, jakie U R L wchodziły na te pozycje. Czy to były na przykład właśnie wyniki sklepów, czy wyniki blogpostowe, bo może mogłoby się wydawać, ja gdybym na to nie spojrzał, to pewnie bym przyjął, że kasza jaglana jest super keywordem do sprzedaży kaszy jaglanej w sklepie spożywczym kasza jaglana, a widać, że jednak te dłuższe formaty, które mają prawdopodobnie dużo bardziej obszerną zawartość, są jakby gloryfikowane przez algorytm w tym kontekście. Także zachęcam Was do analizowania historycznej rotacji wyników organicznych, bo jest to bardzo wdzięczna metryka, która jest bardzo prosta do analizowania, ale jest bardzo wdzięczna pod względem skuteczności tego, czy Wy jesteście w stanie tutaj zająć pozycję. Biorąc pod uwagę takie zapytanie, to nawet nie spoglądając na profil linków tych, tych domen, to tutaj prawdopodobnie zajęcie pozycji trzy, cztery, pięć nie odbyłoby się bez jakichś większych trudności. Wciąż algorytm tutaj pozwala na pewne zakresy ruchu. E, oczywiście można byłoby dołączyć do tego analizę profilu linków, analizę kontentu, żeby sobie tu uprawdopodobnić, jak silne są te pojedyncze U R L w kontekście link buildingu i jak są mocne pojedyncze domeny. Natomiast gdybym miał ocenić, to ta fraza będzie dużo, dużo, dużo łatwiejsza niż ta poprzednia związana z branżą automotive. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę. Mówił do Was Adrian Pakulski z agencji S E O Paq Studio. Do następnego. Cześć!